Zaręczyny, ślub, zmaganie, rozczarowanie.
You have to say this.
Musisz to powiedzieć. Czy jesteś gotowy?
Are you ready? I am my greatest marriage problem.
Ja jestem największym problemem mojego małżeństwa. Ja jestem największym problemem mojego małżeństwa.
I am my greatest marriage problem. I am my greatest marriage problem.
Ja jestem największym problemem mojego małżeństwa.
Wives, say it to yourself.
Żony, powiedzcie to do siebie, ponieważ kiedy zaczniecie to mówić, jesteście na ścieżce prowadzącej do zmiany.
Because when you begin to say that, you have started walking down the pathway of change.
Mężowie, powiedzcie to do siebie,
Husbands, say it to yourself. Because when you do, you have begun to walk down the pathway of change.
ponieważ kiedy tak uczynicie, zaczęliście chodzić ścieżką prowadzącą do zmiany.
Enough of the blame.
Dosyć tej winy.
Enough of the accusation.
Dosyć tych oskarżeń.
Enough of pointing the fingers.
Dosyć wytykania palcami.
Enough of making ourselves righteous by pointing at the sin of another person.
Dosyć czynienia siebie prawymi przez wytykanie grzechu innej osoby. To nie działa, to nigdy nie prowadzi do zmiany, to nigdy nie doprowadzi do pokoju, to nigdy nie doprowadzi do pojednania.
It doesn't work. It never leads to change. It never leads to peace. It never leads to reconciliation. It leads to a horrible, angry, self-righteous standoff that locks your marriage into a place where change will never take place.
To prowadzi do straszliwego, zagniewanego, samousprawiedliwiającego, martwego punktu, który zamyka twoje małżeństwo tak, że zmiana nigdy nie będzie miała miejsca. To nie działa.
Doesn't work.
To nie działa.
Doesn't work. And that's why I've got to say,
Muszę dlatego powiedzieć. Ja jestem największym problemem mojego małżeństwa.
I am my greatest marriage problem. 'Cause you have two people that say that.
Macie dwie osoby, które muszą to powiedzieć.
You have the beginnings of remarkable, transformational, glorious change that can happen
Macie wtedy początek znaczącej, przemieniającej cudownej zmiany, która może się wydarzyć w tym związku.
in that relationship. Look back at Luke six, because I want to say one, one more thing
Cofnijmy się do Łukasza sześć, bo chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz do was.
to you. Notice the example that Christ uses here.
Zwróćcie uwagę na przykład, jaki Chrystus tutaj używa.
It's the example of a tree.
Jest to przykład drzewa.
It's a wonderful, wonderful example because it's so simple to understand.
To jest wspaniały, wspaniały przykład, bo jest on tak prosty do zrozumienia.
Think about this. What's the best way to recognize an apple tree?
Pomyślcie o tym. Jaki jest najlepszy sposób, aby rozpoznać jabłoń?
By apples.
Poprzez jabłka.
But you know this is true.
Oczywiście wy wiecie, że tak jest. Jeśli spojrzycie na drzewo i widzicie jabłka, instynktownie wiecie, że jest ono drzewem jabłkowym, od góry aż po same korzenie.
If you look up and you see apples, you instinctively know that that tree is appleistic all the way down to its roots.
Jeśli to nie miałoby korzeni drzewa jabłkowego, nie wydawałoby owoców jabłka.
If it didn't have appleism in its roots, it wouldn't grow apples as fruit. You will never plant peach pits and get apples.
Sadząc pestkę brzoskwini, nigdy nie otrzymasz jabłek. Jeśli posadzisz pestkę brzoskwini i wyrosną ci na niej jabłka, uciekaj szybko, uciekaj daleko, ponieważ coś strasznego stało się w tym wszechświecie.
If you plant peach pits and get apples, run. Run fast, run far, run long. Something terrible has happened to the universe.
And so what you have there is the principle of organic consistency.
Więc to, co tutaj mamy, jest to zasada organicznej zgodności.
The principle of organic consistency.
Znajdujemy zasadę organicznej zgodności pomiędzy tym, co jest w moim sercu, a tym, co wychodzi z moich ust i jakie jest moje zachowanie.
There's an organic consistency between what is in my heart and what comes out of my words and my behavior.
To oznacza rzecz następującą.
Now that means this: marriage problems are not first behavior problems.
Problemy małżeńskie nie biorą się przede wszystkim z zachowania. Problemy małżeńskie nie biorą się przede wszystkim z braku komunikacji.
Marriage problems are not first communication problems. Marriage problems are heart problems.
Problemy małżeńskie są ze serca. Jeśli nie naprawisz serca, nie naprawisz małżeństwa.
If you don't fix the heart, you don't fix the marriage. Pretend with me that I have a huge apple tree in my backyard in Philadelphia.
Załóżmy, że mam ogromną jabłoń na moim podwórku w Filadelfii.
I live in Center City, so I neither have a yard nor a tree.
Mieszkam w centrum miasta, więc nie mam ani podwórka, ani jabłoni.
Uh, it's kind of have a, hard to have a tree in your backyard when you're on the second floor, uh, but pretend.
Trochę ciężko by było mieć jabłoń, kiedy mieszka się na drugim piętrze, ale udajmy, że mam. I każdego roku wyrastają powykręcane, brązowe, papkowate i nie nadające się do zjedzenia jabłka.
And every year it grows twisted, brown, pulpy, inedible apples, organic hockey pucks.
To organiczne krążki do hokeja. Moja żona przychodzi do mnie.
And my wife comes to me and says, Paul, it doesn't make any sense for us to have this apple tree and we can never eat these apples.
Paweł, nie ma sensu mieć tego drzewa, z którego nie można nigdy zjeść jabłek.
Why don't you, can't you do something for our apple tree?
Czy nie możesz coś zrobić z tym drzewem?
And I think and I ponder, I love this woman, I want to help her.
Więc myślę i dumam. Kocham tę kobietę i chcę jej pomóc, więc mówię.
And so I say, I, I've come up with a good idea.
Wpadłem na świetny pomysł. Myślę, że mogę naprawić nasze drzewo.
I think I can fix our tree.
W sobotę rano to zrobię.
Saturday, I'm gonna do that.
W sobotę rano ona wygląda przez okno i widzi mnie, jak niosę te przedmioty.
Saturday morning, Luella looks out the window and she sees me carrying these items. I'm carrying a big tall ladder, a pair of branch cutters,
Wysoką, dużą drabinę, sekator do obcinania gałęzi, przemysłowy pistolet pneumatyczny do gwoździ i masę przepysznych jabłek.
an industrial grade pneumatic nail gun, and three bushels of red delicious apples. And I climb up the ladder and I cut all the apples off the tree, and I very symmetrically nail three bushels of red delicious apples on that tree.
Wspinam się po drabinie, obcinam wszystkie jabłka z drzewa i bardzo symetrycznie przybijam gwoździami do drzewa masę czerwonych, pysznych jabłek.
From a hundred yards, you would think this man must be the horticulturalist of the century.
Widząc to z odległości około stu metrów, myślisz, że ten człowiek musi być ogrodnikiem stulecia.
If you're my wife, what are you thinking?
Jeśli jesteś moją żoną, co sobie myślisz? Myślisz sobie, że stracił rozum.
You're thinking this is the big one. The doctor said he'd be this way if he lived.
Lekarz powiedział, że tak się może stać.
Now, what's gonna happen to those apples?
A teraz co stanie się z tymi jabłkami?
They're gonna rot because they're not hooked to the life-giving
Zgniją, bo nie są podłączone do życiodajnych źródeł wypływających z korzeni tego drzewa.
resources of the roots of the tree. But even more profoundly, what kind of apples is that tree gonna grow the next season?
Ale sięgając jeszcze głębiej, jakiego rodzaju owoce wyda to drzewo w następnym sezonie? Powykręcane, papkowate, suche, brązowe i nie nadające się do zjedzenia jabłka.
Twisted, pulpy, dry, brown, inedible apples. Now I want you to hear me say this.
Teraz chcę, żebyście usłyszeli to, co powiem.
I am deeply persuaded that most of what we do to change a marriage is nothing more or less than apple nailing.
Jestem głęboko przekonany, że w większości to, co robimy, żeby zmienić nasze małżeństwo, to nic innego jak przybijanie tych jabłek.
I think it is a scandal
Uważam, że skandalem jest to, że możemy znaleźć setki książek na temat małżeństwa na półkach chrześcijańskich księgarni, w których nigdy nie ma wzmianki o sercu.
that there are hundreds of marriage books on the shelves of Christian bookstores that never mention the heart. And so a couple has got a, some distance and some coldness in the relationship, and so a counselor tells them to go out for a date night.
Więc między parą jest pewien dystans i chłód w ich relacji i terapeuta mówi im, żeby wybrali się wieczorem na randkę.
And if the, as if that's gonna alter the face of the marriage.
Jakby to miało zmienić oblicze ich małżeństwa? Ci ludzie są wściekli, zranieni.
These people are angry. They're hurt. What kind of date do you think that's gonna be?
Jak myślicie, co to ma być za randka?
I know a couple who was given that advice.
Znam pewną parę, która otrzymała taką poradę.
The husband thought this was his opportunity.
Mąż myślał to, będzie okazja.
And so he rented, reserved a beautiful, beautiful room in a luxurious hotel in Center City, Philadelphia.
Więc wynajął, zarezerwował piękny pokój w luksusowym hotelu w centrum Filadelfii.
He got a, a reservation at one of Philadelphia's finest restaurants.
Zarezerwował stolik w jednej z najlepszych restauracji w Filadelfii.
He thinks by doing that, he'll finally silence his wife, if just for a weekend.
On myśli sobie, że robiąc to wreszcie uciszy żonę, chociaż na weekend.
You get it?
Rozumiecie to? Ponieważ on robi to wszystko dla niej, wydając wszystkie swoje pieniądze.
Because he's doing all this for her, spending all this money.
Wchodzą do tej cichej restauracji.
They get in that quiet restaurant, and she thinks, it's quiet in here.
A ona myśli, jest tu spokojnie i cicho, to wspaniałe miejsce, żeby porozmawiać.
It's a great place to talk.
O jacie.
Oh my.
I ona mówi,
And she says, you know, dear, this is a good time for us to talk about what's going on in our, rela- our relationship.
wiesz co, mój drogi, to jest dobry czas, żeby porozmawiać o tym, co dzieje się w naszym związku.
You know, there are, there are many things that you do that just hurt me.
Jest wiele rzeczy, które robisz i które mnie ranią.
Now, this man is really happy to hear this.
Ten człowiek jest teraz przeszczęśliwy, że słyszy takie rzeczy.
And he says, are you kidding me?
On mówi, żartujesz sobie? Czy ty wiesz, ile tysięcy dolarów kosztuje mnie ten weekend?
Do you know how many thousands of dollars this weekend is costing me?
Żartujesz sobie?
And you're gonna sit at this luxurious restaurant and beat me up?
I masz zamiar siedzieć w tej luksusowej restauracji i okładać mnie?
So she stands up
Więc ona wstaje w tym wzniosłym miejscu i powiada:
in this dignified place and says, you,
Ty, jeśli ty uważasz, że mnie przekupisz, jesteś szalony.
if you think you're gonna buy me off, you're crazy. And she storms out of the restaurant.
I wychodzi jak burza z restauracji.
At that point, he sings a doxology.
On jest diabelnie wściekły. Pra- On jest diabelnie wściekły.
He is steaming angry, pays the bill, goes to the parking garage to get his car, and drives angrily into the night looking for his wife.
Płaci rachunek, idzie do garażu parkingowego po samochód i wyrusza w noc, żeby szukać swojej żony.
Bad advice.
Zła rada. To jest przybijanie jabłek gwoździami.
That's apple nailing.
Twoim problemem nie jest rozkład dnia.
Your problem isn't schedule.
Twoim problemem nie jest technika komunikacji.
Your problem isn't communication techniques.
Twoim problemem nie jest, że zapomniałeś zabierać żonę na randki.
Your problem isn't that you forgot to date. Your problem is your heart.
Twoim problemem jest twoje serce.
And if you don't get at what's going on at the heart of your You will never fix what's going on there.
I jeśli nie dotrzesz do serca swojego małżeństwa, Nigdy nie naprawisz to, co się w nim dzieje.
Now that, that begs the question, okay, Paul, help us.
Tu prosi się o pytanie. Dobrze, Paul, pomóż więc nam z tym problemem z sercem.
What is that heart difficulty? When you say you gotta get at what's going on in a heart and a marriage, what in the world are you talking about?
Kiedy mówisz o tym, że musisz zrozumieć to, co jest w twoim sercu, w twoim małżeństwie. O czym ty w ogóle mówisz? To jest moment, gdzie dochodzimy do bardzo pomocnego słowa – uwielbienie.
This is where we get to that very, very helpful word, worship. Turn to Romans one.
Otwórzcie Biblię na Rzymian jeden. Ale zanim otworzycie Biblię na Rzymian jeden, może są tu niektórzy, którzy siedzą pośród was i myślą, kiedy ten człowiek przejdzie do fragmentów o małżeństwie?
Now, before I look at Romans one, maybe there are some of you that are sitting and thinking, okay, when is this man gonna get to a marriage passage? These aren't marriage passages.
To nie są fragmenty mówiące o małżeństwie, o których myślałem, że usłyszę przychodząc tutaj.
I thought I came to hear about marriage. Well, I don't want to, uh, assume anything here, but I want you to think with me.
Nie chcę niczego tutaj zakładać, ale chcę, żebyście podążali za mną. Czy zauważyłeś, że Biblia nie jest usystematyzowana tematycznie?
Have you noticed that your Bible isn't arranged by topic?
Czy zauważyłeś, że Biblia nie ma z boku etykietek ułożonych tematycznie?
Have you noticed that? It doesn't have tabs on the side according to topic.
Niektórzy nie są z tego zadowoleni. Niektórzy z was chcieliby korzystać z Biblii ułożonej tematycznie i szukać tematu, który was interesuje.
Some of you are bothered by that. You wish the Bible just arranged the topic so you can go to your topic of interest. The Bible is not arranged by topic, not by accident or oversight.
Biblia nie jest ułożona według tematów. Ani przypadkowo, ani chaotycznie.
The Bible is arranged the way it's arranged because that's the best way for it to be arranged.
Biblia jest ułożona w taki sposób, w jaki jest ułożona, bo ona jest ułożona w najlepszy sposób, jaki może być.
The Bible is essentially a story.
W zasadzie Biblia jest historią.
Uh, probably better to say it's a theologically annotated story.
Może lepiej powiedzieć, że Biblia to historia z dodatkami teologicznymi. Jest to historia z Bożymi notatkami.
It's a story with God's notes. And that story is meant to give you a helicopter view of everyday life.
I ta historia jest przeznaczona, aby dać ci perspektywę z pozycji helikoptera na każdy dzień. Jej przeznaczeniem jest powiedzieć ci wszystkie rzeczy, które potrzebujesz wiedzieć o sobie, o życiu w upadłym świecie i o celach Bożych, działaniu Bożej łaski i wszystkich tych ważnych życiowych tematach.
It's meant to tell you all the things you need to know about you and life in a fallen world and the plan and purposes of God and the operation of God's grace and all those important life topics.
Możesz odnieść się do encyklopedii i przeczytać artykuł, nie czytając, co jest przed i po tym artykule, i wciąż ten artykuł czytany bez tych pozostałych ma sens.
You can go to an encyclopedia and read an article and not read what's before it and not read what, what's after it and make sense out of it.
Ale nie możesz tego samego zrobić z Biblią, ponieważ cała Biblia pasuje do siebie i tworzy całość.
But you can't do that with the Bible, because the Bible all fits and holds together. Now, here's what this means.
A teraz co to oznacza?
If all you're doing is running to the marriage passages to understand your marriage, first of all, you're missing the vast majority of the material on marriage.
Jeśli będziesz czytać tylko fragmenty dotyczące małżeństwa, żeby zrozumieć twoje małżeństwo, po pierwsze omijasz ogromną większość materiału o małżeństwie.
But the second thing is, you'll never make sense out of those marriage passages unless you understand the whole of the message of the Word of God.
A drugą rzeczą jest to, że nigdy nie zrozumiesz sensu tych fragmentów, dopóki nie zrozumiesz całości przesłania Słowa Bożego.
To the degree that every passage tells me things about me and things about God and things about life in the fallen world and things about God's grace, to that degree, every passage gives me information about every topic.
Mówi mi o rzeczach dotyczących mnie i dotyczących Boga, i rzeczach dotyczących życia w upadłym świecie i o rzeczach dotyczących Bożej łaski. Do tego stopnia, że każdy fragment daje mi informację na każdy temat. Biblia sama w sobie jest instrukcją obsługi małżeństwa, ponieważ jest ona przewodnikiem po życiu.
The Bible itself is a manual on marriage because it's a manual on life.
And so you can actually get
Więc właściwie możesz dostać dogłębnie ważne materiały na temat małżeństwa z każdej cząstki Bożego Słowa.
profoundly important marriage material out of every portion of God's Word. And I think this one is one of those.
I sądzę, że to jest jeden z tych wielu fragmentów.
Verse eighteen of Romans one.
Werset osiemnasty Rzymian jeden.
The wrath of God is being revealed from heaven against all the godlessness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness.
Albowiem gniew Boży z nieba objawia się przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę. Ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił.
Since what may be known about God is plain to them because God has made it plain to them. For since the creation of the world, God's invisible qualities, His eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood from what has been made, so that men are without excuse.
Bo niewidzialna Jego istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo, mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem, tak iż nic nie mają na swoją obronę.
For all they knew, for although they knew God, they neither glorified Him as God, nor gave thanks to Him, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened.
Dlatego, że poznawszy Boga, nie uwielbili Go jako Boga i nie złożyli Mu dziękczynienia, lecz znikczemnieli w myślach swoich, a ich nierozumne serce pogrążyło się w ciemności.
Although they claimed to be wise, they became fools and exchanged the glory of the immortal God for images made to look like mortal man and birds and animals and reptiles.
Mienili się mądrymi, a stali się głupi i zamienili chwałę nieśmiertelnego Boga na obrazy przedstawiające śmiertelnego człowieka, a nawet ptaki, czworonożne zwierzęta i płazy. Dlatego też wydał ich Bóg na łup pożądliwości ich serc ku nieczystości, aby bezcześcili ciała swoje między sobą.
Therefore God gave them over in the sinful desires of their hearts to sexual impurity for the degrading of their bodies with one another. They exchanged the truth of God for a lie.
Ponieważ zamienili Boga prawdziwego na fałszywego, i słuchajcie tego, i oddawali cześć i służyli stworzeniu zamiast Twórcy, który jest błogosławiony na wieki.
Now listen to this, and worshiped and served created things rather than the Creator, who is forever praised. Amen.
Amen.
Now hear this.
I posłuchaj tego.
You are, by your identity, by your very nature, you are a worshiper.
Na podstawie swojej tożsamości i z natury jesteś wielbicielem.
Now what does that mean?
A teraz co to oznacza?
Here's what it means.
Znaczenie ma takie.
You will attach your identity, you will attach your meaning and purpose, you will attach your sense of well-being to something.
Ty czemuś przypiszesz swoją tożsamość, przypiszesz swoje znaczenie i cel, przypiszesz poczucie spełnienia.
You will live for something.
Będziesz żył po coś. Każdy tak robi.
Everybody does that. There will be something in life that will come somehow, some way to rule your heart.
Będzie coś takiego w życiu, co przyjdzie i jakoś przejmie w jakiś sposób kontrolę nad twoim sercem.
And there are only two categories.
Zaliczasz się do jednej z dwóch kategorii. Będziesz albo przypisywał swoje znaczenie i cel, tożsamość i wewnętrzne poczucie spełnienia Stworzycielowi, albo przypisywał to stworzeniu.
You are either t- attaching your meaning and purpose and identity and inner sense of well-being to the Creator, or you're attaching that to the creation. Now that is a very significant observation.
To jest bardzo ważne spostrzeżenie.
And here's what Paul says sin does to all of us.
I oto co mówi Paweł. Grzech czyni to każdemu z nas.
All of us, ten out of ten people in this room suffer from this.
Dziesięć osób z dziewięciu w tym pokoju cierpią z tego powodu.
Sin causes us to exchange worship and service of the Creator for worship and service of the creation.
Grzech powoduje, że zamieniamy uwielbienie i służenie Bogu na uwielbienie i służenie stworzeniu.
Things take the place of God.
Rzeczy zastępują miejsce należyte Bogu. Rzeczy, które są całkowicie dobre, aby pragnąć, wzrastają do pozycji, kiedy stają się funkcjonalnym zamiennikiem Boga.
Things that are perfectly good to desire rise to the place where they become functional God replacements. Listen,
Słuchaj.
it is not wrong for you to desire comfort, but it must not rule you.
Niczym złym jest pragnąć wygody, ale to nie może tobą kierować.
If you're a wife and you attach your identity and meaning and purpose and inner sense of peace to comfort, and the way you get your comfort is by turning your home into a museum to your d- domestic dexterity, there will be no end to your irritation and your frustration, because you don't actually want your home to look like anyone lives in it.
Jeśli jesteś żoną i odnajdujesz swoją tożsamość i znaczenie i cel i wewnętrzne poczucie pokoju w wygodzie i sposobie, w jaki dostajesz swoją wygodę przez zamianę swojego domu na muzeum twojej sprawności gospodarowania, nie będzie wtedy końca twojej irytacji i twojej frustracji, bo chcesz, żeby twój dom wyglądał tak, jakby nikt w nim nie mieszkał. I natychmiast jesteś poirytowana, kiedy poduszka jest ściągnięta lub kiedy na blacie w kuchni znajdują się okruchy.
And you're immediately irritated when the pillow is rumpled or when there are crumbs on the counter. Now you know what I'm talking about.
Dobrze wiesz, o czym mówię.
If you're a man, think about this.
Jeśli jesteś mężczyzną, pomyśl o tym, że łączysz swoją tożsamość i swoje znaczenie i cel ze swoją pracą.
And you attach your identity and your meaning and purpose to your job and where you are getting your value and where you're getting your excitement in life, your identity in life is your job.
Skąd czerpiesz swoją wartość? Skąd czerpiesz ekscytację w życiu? Z twojej pracy.
Listen, when you drive home at night, you are driving away from the place where you get your identity.
Słuchaj, kiedy przyjeżdżasz wieczorem do domu, to odjeżdżasz z miejsca, gdzie znajdujesz swoją tożsamość.
Your family actually lives outside of your value system.
Twoja rodzina właściwie żyje poza systemem twoich wartości.
No wonder when you get home, you're demanding and irritated and isolated.
Nic więc dziwnego, że kiedy wracasz do domu, jesteś wymagający, poirytowany i wyizolowany.
What rules your heart will always, always exercise inescapable control over your life and your behavior.
To, co rządzi twoim sercem, będzie zawsze sprawiało nieuchronną kontrolę nad twoim życiem i twoim zachowaniem.
If you're a person here and you're getting your well-being from the acceptance or respect of your spouse, what will you do?
Jeśli jesteś tutaj obecny i czerpiesz swoje dobre samopoczucie z bycia akceptowanym i szanowanym przez swojego współmałżonka, co będziesz robił?
You'll be hypervigilant.
Będziesz super czujny.
You'll watch their every reaction to you.
Będziesz oglądał każdą ich reakcję względem ciebie.
You'll ride the roller coaster of everything they say and how they say it and when they say it and where they say it.
Będziesz śledził wszystko, co powiedzą i jak to powiedzą, kiedy to powiedzą, gdzie to powiedzą i będziesz mistrzem rozróżniania różnych jakości tonów głosu i wyrazu twarzy.
And you'll be a master at different qualities of tone of voice and look of the face. And living with you will be like living in a minefield.
I życie z tobą będzie jak życie na polu minowym.
A teraz, czy akceptacja i szacunek jest dobrą rzeczą?
Now, is acceptance and respect a good thing? Absolutely, it's a good thing.
Absolutnie tak. Ale to nie może tobą kierować.
But it must not rule you.
Pozwólcie, że przedstawię wam pewną zasadę.
Let me give you the principle. A desire for even a good thing becomes a bad thing when that desire becomes a ruling thing.
Pragnienie dobrej rzeczy staje się złą rzeczą, kiedy to pragnienie staje się rzeczą, która tobą kieruje.
A desire for even a good thing becomes a bad thing when that desire becomes a ruling thing.
Pragnienie dobrej rzeczy staje się złą rzeczą, kiedy to pragnienie staje się rzeczą, która tobą kieruje. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, jak wielu studentów w seminarium Westminster w ich ostatnim semestrze studiów przyszło do mnie po pomoc i poradę.
I can't tell you how many Westminster Seminary students in the, their last semester of seminary I've counseled who have done severe damage to their marriages and their families over the pursuit of theological knowledge.
Oni poczynili straszne zniszczenie w swoich małżeństwach i swoich rodzinach przez dążenie za wiedzą teologiczną. Czy posiadanie wiedzy teologicznej jest dobrą rzeczą?
Is theological knowledge a good thing? It absolutely is, but it must not rule your heart.
Absolutnie jest. Ale to nie może rządzić w twoim sercu.
And so these men were abs- absentee fathers.
Więc ci mężczyźni byli nieobecnymi ojcami.
They neglected their wife. They neglected their children.
Zaniedbywali swoje żony i zaniedbywali swoje dzieci.
They were irritable every time they were disturbed.
Byli poirytowani za każdym razem, kiedy ktoś im przeszkadzał.
It's a good thing that's become a bad thing.
Wtedy dobra rzecz staje się rzeczą złą.
I can't tell you how many wives have said this to me.
Nie jestem w stanie wam powiedzieć, ile żon powiedziało mi następującą rzecz.
All I ever wanted was a man who would make me happy.
Wszystko, czego kiedykolwiek chciałam, to mieć mężczyznę, który sprawiłby, żebym była szczęśliwa.
I think that poor man is cooked.
Myślę, że ten biedny mężczyzna ma przechlapane. Bo ten mężczyzna jest po to, żeby cię kochać.
Because that man is to love you. He should nourish and cherish you.
Powinien pielęgnować i dbać o ciebie.
He should be your dearest, best friend.
On powinien być dla ciebie najdroższym i najlepszym przyjacielem, ale on nie może być twoim Mesjaszem.
But he cannot be your mini Messiah.
On nie może być źródłem twojej tożsamości i twojego znaczenia i celu i twojego wewnętrznego poczucia spełnienia.
He cannot be the source of your identity and your meaning and purpose and your inner sense of well-being. Now, I gotta say this.
A teraz muszę powiedzieć, może problem zaczyna się od dziwnej rzeczy zwanej zachodnią kulturą randkowania.
Maybe the problem starts with this weird thing we call Western culture dating.
Uważam, że zachodnia kultura randkowania jest o krok dalej od wyprzedaży używanych samochodów.
I think Western culture dating is just a step above used car sales.
Czy to niespokojny śmiech w pokoju?
Nervous laughter in the room.
Ponieważ kiedy umawiasz się na randkę, ostatnią rzeczą, jaką chcesz, jest to, żeby ta osoba poznała cię takim, jakim naprawdę jesteś.
Because when you, when you, uh, date, the last thing you want is for the person to get to know you because you're trying to sell yourself to the person.
Bo tak naprawdę starasz się sprzedać jak najlepiej dla tej osoby.
So a man who doesn't like to shop will shop.
Więc mężczyzna, który nie lubi robić zakupów, będzie robił zakupy.
He'll say, yes, dear, I'd love to go to another twelve stores and look for those shoes that are in your head and probably never ever been produced.
Powie tak: z chęcią pójdę do kolejnych dwunastu sklepów w poszukiwaniu butów, które masz w głowie, ale których nikt pewnie nigdy nie wyprodukował.
'Cause, baby, when I'm with you, I'm shopalistic.
Ponieważ, kochanie, kiedy jestem z tobą, jestem zakupoholikiem.
Or, or a woman who doesn't like sports will watch sports.
Albo kobieta, która nie lubi sportu, będzie oglądała sport i powie: pewnie, mój drogi, obejrzę kolejne trzy mecze rozgrywek N B A.
She'll say, sure, dear, I'd love to watch another three N B A games.
Ona sama się wyda, ponieważ w środku bardzo ważnej rozgrywki ona powie coś w stylu: ale się ślicznie ubrali.
Now, she'll give it away because in the middle of a very important game, she'll say something like this: my, aren't their uniforms cute?
Mężczyzna nigdy tego nie powie.
A man would never say that.
Jeśli mężczyzna by tylko tak pomyślał, byłby przerażony.
If a man thought that, he'd be terrified.
And then six months into marriage, this woman is crying, this is not the man I married.
I po sześciu miesiącach małżeństwa ta kobieta płacze. To nie jest mężczyzna, którego poślubiłam. To jest mężczyzna, którego poślubiłaś. Jesteś na to gotowa?
This is the man you married. Are you ready for this?
Mężczyzna, z którym się umawiałaś, był fałszywy.
The man you dated was a fake.
Udawał. Rozumiesz to?
You get it? You see, that's, that's this thing that takes place in all of us.
Widzicie? To jest to, co dzieje się jakoś w każdym z nas.
Somehow, some way, all of us
W jakiś sposób w każdym z nas stworzenie zajmuje miejsce Stworzyciela.
put the creation in the Creator's place.
Jakoś, w jakiś sposób wszyscy z nas pozwalamy na to,
Somehow, some way, all of us allow a desire for a good thing to become a bad thing because that desire becomes a ruling thing.
że pragnienie dobrej rzeczy staje się złą rzeczą, bo ona staje się czymś, co nami rządzi.
And I'm gonna take you in a few minutes to a passage of Scripture that will demonstrate the powerful effect what we're talking about right now has on the principal relationships of life.
Chcę was zabrać za kilka minut do fragmentu z Pisma, który ukazuje, jak potężny wpływ ma to, o czym teraz mówimy, na zasadniczą relację w życiu.
You say, Paul, uh, I don't know what hooks me.
Powiesz,
I don't, I don't know where my idols are.
nie wiem, co nas trzyma, nie wiem, jakie są moje bożki. Czy mogę ci pomóc?
Can I help you? Wife, where in your marriage do you tend to be most frustrated with your husband?
Żono, gdy jesteś ze swoim mężem, to kiedy masz skłonność, żeby być najbardziej sfrustrowana?
Where do you tend to be most discouraged, most irritated?
Kiedy zdajesz się być najbardziej zniechęcona, najbardziej poirytowana? Mówisz lub robisz rzeczy, które prawdopodobnie nie powinnaś robić lub mówić.
Say or do things that you probably shouldn't say or do. Husband,
Mężu, kiedy masz skłonności do zmagania się z gniewem względem swojej żony?
where do you tend to struggle with the most anger toward your wife? The most impatience?
Kiedy jesteś najbardziej niecierpliwy?
You see, I think we, we negate the power of our idols because we're not going to a temple to worship a false god.
Widzicie, ja sądzę, że negujemy moc naszych bożków, bo nie chodzimy do świątyni, aby czcić fałszywego Boga.
But if something in your life has risen to the point where at the street level
Ale jeśli coś w twoim życiu urosło do takiego stanu, że na niskim poziomie ma większą zdolność kontrolowania twoimi słowami i zachowaniem niż Bóg, zatem to jest bardzo istotna rzecz.
it has more ability to control your words and behavior than God does, then that is a very significant thing.
Małżeńskie problemy są problemami związanymi z sercem.
Marriage problems are heart problems.
Problemy serca są problemami związanymi z oddawaniem czci.
Heart problems are worship problems.
Co kieruje twoim sercem?
Something is ruling your heart.
Jeśli jest to stworzenie, to patrzysz na ludzi w jeden z dwóch sposobów.
And if creation rules my heart, I can only look at you in one of two ways.
Jeśli pomożesz mi dostać to, co chcę, to kocham cię.
If you're helping me get what I want, I love you. I thank God that you're in my life.
Dziękuję Bogu, że jesteś w moim życiu. Jeśli stoisz mi na drodze do tego, aby dostać to, co chcę, to jestem wtedy spontanicznie zły i zirytowany.
But if you're in the way of what I want, I'm spontaneously angry and irritated. Let's pray.
Pomódlmy się.
Thank you, Lord, for these amazing
Dziękuję Ci, Panie, za te niesamowite perspektywy Twojego słowa i modlimy się, że kiedy je będziemy rozpakowywać dalej, abyś dał nam głębsze poznanie naszych małżeństw,
perspectives of your word. And Lord, we pray as we unpack them further that you would give us deep insight into our marriages, insights
poznanie, które zacznie nas uwalniać.
that begin to free us
Dzięki Twojej łasce.
by your grace. In Jesus' name, amen.
W imieniu Jezusa. Amen.